Witajcie moi kochani, ja się nazywam Iwona Sicińska. No i lecimy dalej z tematem energii kundalini. W tym nagraniu chciałabym Wam powiedzieć o tym, jakie opory, jakie blokady energia kundalini musi pokonać w Twoim ciele, w Twojej psychice, żeby mogła bezpiecznie dojść do Twojej czakry korony i tutaj pięknie wyskoczyć przez tę czakrę, pomieszać się nad Twoją głową z boską energią i nasycić później Twoje własne ciało wspaniałą, piękną energią, która da Ci dużo ożywczości w środku takiej. <laughs> No ci, którzy tego doświadczyli, to wiedzą, co to jest. To jest tak, jakbyś dostawała dodatkową porcję takiego balsamu na duszę, na ciało, więc to jest bardzo przyjemne, oczywiście bardzo fajne. No i tak począwszy od czakry numer 1, czyli od czakry podstawy, kundalini musi pokonać lęk. No i o tym lęku można by było mówić bardzo, bardzo długo. Generalnie jeśli chodzi o pierwszą czakrę, to jest to czakra podstawy, czyli lęk dotyczy przeżycia. A więc jeśli boisz się tego, czy przeżyjesz, czy nie przeżyjesz, czy masz środki do tego, żeby przeżyć, czy też może jakieś zagrożenia są z zewnątrz, które mogą powodować, że się obawiasz o swoje przeżycie, no to blokada jest na pierwszej czakrze. No i tu są poważne rzeczy. Następnie, jeśli już dajesz radę się nie bać, <laughs> no to idziemy do drugiej czakry. No i na drugiej czakrze przede wszystkim mamy taką blokadę, która się nazywa poczucie winy. No i dużo różnych osób ma poczucie winy na różne tematy. Ja się często spotykam z tym, że kobiety, które kiedyś poroniły albo abortowały ciążę, mają takie poczucie winy nawet w sferze nieświadomej przez wiele, wiele lat. No i to poczucie winy jest poważne i koniecznie je trzeba usunąć. Oczywiście poczucie winy możesz mieć z bardzo różnych, przedziwnych nawet powodów. Ja spotkałam się z taką sytuacją, kiedy jedna z moich przyjaciółek kiedyś miała poczucie winy z tego powodu, że odjeżdżając od swojej matki, rozstając się z nią, nie wysiadła z autobusu i nie wróciła do niej po prostu. No i trwało to wiele, wiele lat, zanim ona się tego pozbyła. No oczywiście na temat poczucia winy to w ogóle będzie osobne nagranie. <laughs> To jest wielki temat. W każdym bądź razie, jeśli namierzasz w sobie jakieś poczucie winy, no to koniecznie musisz się go pozbyć.
Następnie w czakrze trzeciej, czyli splot słoneczny, mamy wstyd. Wstyd może być powiązany z poczuciem winy, ale nie musi. No i tutaj w ogóle czakra trzecia bardzo mocno bywa blokowana, ponieważ oprócz wstydu mamy też wszelkiego rodzaju napięcia emocjonalne, różne, czy sobie poradzimy, czy damy sobie radę. No w ogóle te motyle tam w brzuchu, znaczy nie te takie radosne <laughs> z powodu zakochania, tylko te stresowe, tak? Jak coś próbujemy, na przykład idziemy na egzamin, no to jest czakra trzecia właśnie. No ale głównie tutaj mamy wstyd. Następnie na czakrze numer 4, czyli na sercu, mamy żal. Tak, czyli mamy złamane serce, żałujemy czegoś, żałujemy, że nam się nie udało na przykład być z tym ukochanym, którego tam chcieliśmy mieć w podstawówce czy w liceum, albo żałujemy, że ktoś odszedł i po prostu umarł i już go nie ma i tak dalej. Także to jest też osobny, duży, duży temat, jeśli chodzi o serce. Natomiast na czakrze gardła główną blokadą, którą mamy, to są kłamstwa. <laughs> No i jeśli kłamiesz okazjonalnie albo permanentnie, no to prawdopodobnie ta czakra gardła u Ciebie nie działa w sposób właściwy, no i trzeba by było ją oczyścić. No na dzień dobry można by było przestać kłamać, no ale czasami bywa to trudne, bo niektórzy twierdzą, że nie można ludziom mówić prawdy, no bo to jest takie niepopularne, niewygodne, a czasami w ogóle ludzie cię przestają lubić, jak mówisz prawdę. No ale wybór jest taki, że albo masz blokadę na czakrze gardła, albo mówisz <laughs> prawdę po prostu. Następnie trzecie oko i na trzecim oku mamy wszelkiego rodzaju iluzje. No i to jest znowu bardzo cudowny, wspaniały, wielki temat na temat iluzji, ponieważ iluzje możemy mieć na swój własny temat przede wszystkim mamy iluzję, czyli za kogo się uważasz. Następnie mamy iluzję na temat innych ludzi, czyli wyobrażamy sobie, co oni tam sobie myślą albo jak oni się zachowują. Ja to często mam na przykład, jeżeli ktoś do mnie pisze, wiesz, przepraszam cię Iwonka, ja wiem, że ty myślisz, że ja to coś tam, coś tam, coś tam, ale ja naprawdę, <laughs> tam się ktoś tłumaczy gęsto. No i ja wtedy mówię, słuchaj, ale w ogóle nie życzę sobie, żebyś myślała czy myślał, co ja myślę, no bo dopóki nie masz otworzonego jasnowidzenia, a nawet wtedy to i tak zazwyczaj nie wiesz, co ja myślę, a przynajmniej staraj się nie wiedzieć, dobra? I tu po prostu zapytaj, ja ci wtedy powiem, co ja na ten temat myślę, no i już. Ale to jest w ogóle pikuś, bo najlepszym w ogóle, <laughs> absolutnie chyba przypadkiem iluzji wspaniałej. Była taka pani klientka, która przyszła do mojej przyjaciółki na poradę astrologiczną, no i pyta się o termin, kiedy ona może zajść w ciążę i mieć dziecko. No i tam opowiada, że no tam ma oczywiście partnera i planują dziecko, no i tylko tam no jakby ona chciała się poradzić w kwestii daty, czy tam terminu, no kiedy to najlepiej by było. No i ta moja przyjaciółka tak na nią patrzy, tak patrzy w ten horoskop, ten jej porównawczy z tym partnerem i mówi tak, słuchaj, ale tu mi się coś nie zgadza. <laughs> Czy nie ma tam jakiegoś problemu między wami, czy coś? No ona mówi, nie, no w zasadzie to nie ma. No co prawda on jeszcze się nie rozwiódł, nie, <laughs> ale w zasadzie wszystko jest okej. No i ta pani żyła sobie w super świetnej iluzji tego, że ona właśnie ma już ukochanego, że oni sobie planują razem dziecko, że planują sobie razem dom i tak dalej, i tak dalej. Tylko że nie wzięła pod uwagę takiego drobnego szczegółu, a mianowicie, że on jest żonaty. <laughs> No i w takich to iluzjach możemy sobie żyć całe życie i zupełnie nam rzeczywistość w tym kompletnie nie przeszkadza. No i wypadałoby się oczywiście tych iluzji pozbyć, no bo jeżeli się nie pozbędziesz tej iluzji, a energia kundalini dojdzie do twojego trzeciego oka, no to wtedy ci wywalą te iluzje, no i się dowiesz, że to, w co wierzysz, to w ogóle nie jest prawda <laughs> i że rzeczywistość wygląda kompletnie inaczej. Także to jeśli chodzi o trzecie oko. Natomiast czakra siódma, czyli korona, jest związana z blokadą pod tytułem przywiązanie do swojego ego. No i jeśli ktoś ma wysokie mniemanie o sobie, a nawet jeśli nie ma wysokiego mniemania o sobie, ale jakoś jest bardzo mocno przywiązany do tej iluzji wcześniejszej, za kogo się to uważam otóż, no i tak się trzyma tego ego strasznie i tak nie chce go puścić, no to niebezpieczeństwo jest takie, że głowę mu będzie rozsadzać, tak, przy okazji tego, że to kundalini będzie to czyściło. Czy też, znaczy tą czakrę korony będzie czyściła energia kundalini. Także to są takie główne blokady, jeśli chodzi o energię kundalini i dlatego na przykład, żeby, wracając jeszcze do siódmej czakry, żeby się pozbyć tego przywiązania do swojego ego, to my na przykład w szamańskiej Szkole Życia robimy taki rytuał pod tytułem Śmierć szamańska. Żeby się trochę odczepić, no bo wiadomo, że tak całkiem to się nie odczepimy od tego swojego ego, ale chociaż trochę wypadałoby poluzować te więzy, wtedy ta energia kundalini będzie łatwiej mogła po prostu przechodzić. Także jeśli namierzasz w sobie jakieś blokady, te, które wymieniłam, no to koniecznie wypadałoby się ich pozbyć, żeby ta energia mogła sobie swobodnie później płynąć przez Twoje ciało i nie stwarzać większych problemów.
Na okoliczność blokad na czakrze numer 1, 2, 3 i 4, a nawet 5, to chyba najlepszym sposobem, jaki ja znam, to są takie sesje tappingu, czyli opukiwania na okoliczność jakiejś tam blokady. Nagrałam nawet na ten temat specjalny kurs, który jest bardzo fajny i ludzie sobie bardzo go chwalą. Nazywa się Uzdrawianie przez opukiwanie, czyli jak układać własne teksty do tappingu. Bo o ile możesz znaleźć bardzo dużo różnych tappingów w sieci, no to jednak najlepiej działają te, które są skierowane w Twoją konkretną stronę, czyli w Twój konkretny przypadek, Twojej konkretnej tam traumy, blokady, czy cokolwiek tam masz. Także możesz sobie to sprawdzić na mojej stronie iwonasicinska.pl w zakładce kursy online, no i tam również jest oczywiście do kupienia kurs o energii kundalini, który jeszcze do czwartku jest w promocji. <laughs> Także moi kochani, mam nadzieję, że macie jak najmniej blokad, a jeśli jakieś macie, to się, że szybko ich pozbędziecie. No i co? I promyczki świetliste ślę i buziaczki. <laughs> Pa, pa! I do następnego razu.